Harmonogram pracy cichej. Jeśli zdarzy się, że sąsiadowi przeszkadza hałas pompy ciepła, możemy sobie ustawić, przy jakiej godzinie pompa ma się uruchomić w trybie pracy cichej na pierwszym, drugim, trzecim stopniu. Możemy sobie ustawić takich harmonogramów aż 6 w ciągu dnia. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i za poświęcony czas. Mam nadzieję, że nagrany przez nas filmik ułatwi Państwu użytkowanie pompy ciepła. Jednak chciałbym zaznaczyć, że jeśli pojawią się jakiekolwiek problemy z pompą ciepła, służymy naszą pomocą. Proszę dzwonić na numer 501 231 434. Dziękuję bardzo.